Niedawno mówiłem o filmie geniusza Davida Finchera, a dzisiaj przychodzi kolej na innego genialnego reżysera, a jest nim Paul Thomas Anderson, a film, o którym będę mówił, to Aż poleje się krew z 2007 roku. W tym filmie wszystko jest epickie, wszystko jest świetne. I co za tym idzie, wszystko jest genialne. Genialne są zdjęcia Roberta L. Sweeta. Jeszcze bardziej genialna jest muzyka Jonny'ego Greenwooda, a to wszystko okrasza genialna, jak to w jego przypadku bywa, reżyseria Paula Thomasa Andersona. I Anderson na razie, jako jeden z nielicznych reżyserów, moim zdaniem nie zaliczył żadnej filmowej wpadki. Takiej wyraźnej wpadki. Mam na myśli, nie wyreżyserował filmu słabego, czy w większości elementów nieudanego. Nie, nie, taki jeszcze mu się do tej pory nie przytrafił. I kto wie, może mu się do końca jego kariery reżyserskiej nie przytrafi. Choć też swoją drogą reżyser ten nie należy do reżyserów, którzy reżyserują, nie wiem, 2 filmy na 4 lata. Nie, to raczej jest reżyser, który reżyseruje jeden film na 3, 4, może nawet 5 lat. Także ogólnie nie kręci za często. Arcygenialne jest też tutaj oczywiście aktorstwo. I może właśnie o nim trochę dłużej, bo jeśli P.T.A. Anderson nie kręci często filmów, no to aż jest swoistym paradoksem, że do roli głównej w tym filmie Daniela Plainview wymarzył sobie i wyznaczył praktycznie od razu, kiedy film miał powstać, aktora, który też grywał rzadko, a może nawet bardzo rzadko. Mówię grywał, bo prawdopodobnie aktor ten już do końca swojego życia będzie na aktorskiej emeryturze, chyba że coś się zmieni, a jest to oczywiście Daniel Day-Lewis. No i nie wiem nawet, jak określić, co on tutaj zaprezentował jako aktor. Każde określenie jest zbyt małe. Absolutnie ta sama półka, co najlepsze role legend aktorskich. Marlon Brando jako Vito Corleone, Jack Nicholson jako Patrick McMurphy i w jednym rzędzie można powiedzieć Daniel Day-Lewis jako Daniel Plainview. Absolutnie nie będzie to przesada. Ale co najistotniejsze, to że w tym filmie on ma sporą konkurencję aktorską, bo jest drugi człowiek, który w tym filmie też wzbija się na poziom dla niektórych aktorów nieosiągalny, Jest to Paul Dano w roli Paula i Eli Sundaya. I też daje, tak jak już zwróciłem na to uwagę przed chwilą, kapitalną rolę. Ogólnie o co chodzi w tym filmie? O czym jest w swoim rdzeniu, że tak powiem. Jest to historia nafciarza Daniela Plainview, który ma naprawdę zabójczego bzika na punkcie wydobywania ropy naftowej i wykupowywania coraz większych ziem, a najbardziej oczywiście w tych miejsc, w których jest przekonany, że są nieograniczone złoża tej ropy. Od razu mogę powiedzieć, że Plainview to człowiek bezwzględny, nie cofnie się przed niczym, żeby osiągnąć swój biznesowy cel, stworzyć naftowe imperium. I to jest też główna oś tego filmu, bo postać grana przez Daniela Day-Lewisa jest kontrą do postaci granej przez Paula Dano. Dano gra tutaj skrajność, tak samo jak Day-Lewis, tylko że Paul jest tutaj fanatycznym kaznodzieją. On sobie nawet nie zdaje chyba sprawy z tego, że odgrywa cyrk dla gawiedzi i uznaje za jakiegoś wielkiego duchownego. On jest, moim zdaniem, tak naprawdę fałszywym prorokiem. Używa Boga tylko do swoich celów. Jest bardzo interesowny w rzeczach materialnych, ale w aspekcie nie jest przeciwieństwem Plainview, tylko dokładnie jest taki jak on. Obaj rywalizują, kto kogo przechytrzy. No i ten pojedynek niesie cały ten film. To jest 2 godziny 40 minut pojedynku na miny, na skrzące się dialogi pomiędzy tymi postaciami i ogląda się to świetnie. Między innymi właśnie ze względu na to, jak to jest fantastycznie przez tą dwójkę zagrane. Jeszcze co do historii. Daniel wykorzystuje nawet tutaj swojego przybranego syna. Wykorzystuje oczywiście w tym sensie, że posługuje się nim, żeby wzbudzić w ludziach większe zaufanie, że oto ma tutaj młodego H.W. Plainview, który będzie jego następcą, a tak naprawdę traktuje go czysto przedmiotowo. I jeśli uważnie oglądałem ten film swego czasu, to przecież H.W. nie jest tak naprawdę synem Daniela. On go bierze w opiekę po tym, jak jego prawdziwy ojciec na początku filmu ginie, gdy obaj próbują właśnie wydobywać ropę. I postać Day-Lewisa, nie mając trochę wyboru, przygania roczne dziecko. Maksymalnie rok ma ten chłopaczek wtedy. Daniel, tak jak już powiedziałem, nie jest jego prawdziwym ojcem. I na końcu filmu daje mu to bardzo wyraźnie do zrozumienia. No, to jest jedna z mocniejszych scen w tym już samym przez się mocnym filmie.
I ten film jest pod tym względem, pod względem ukazywania charakteru człowieka, jest czarny jak smoła. Żeby było od razu też jasne, żadna z tej dwójki naszych głównych bohaterów nie jest pozytywną postacią. Absolutnie nie. W tym filmie ciężko o jakąś pozytywną postać. Może właśnie taką postacią jest przybrany syn Daniela. Może. Ale nie, jeśli nie on, to nikt. I właśnie przez to, że w głównych bohaterach nie ma większej ilości pozytywnych cech od negatywnych, ten film jest mocno depresyjny. Z tokiem rozwijania się historii postacie się coraz bardziej deprawują, szczególnie Daniel Plainview. On już kompletnie się zatraca w tej swojej obsesji w temacie ropy naftowej. I to sprawia, że cały ten film jest czarny jak ta ropa. <laughs> Dokładnie tak. Można byłoby to ująć. Nie ma tutaj zbyt wiele nadziei na pełnię dla głównego bohatera. Właśnie dlatego jest to między innymi przejmujące kino. Taki dramat obyczajowy przez bardzo duże D. Na końcu niby Daniel triumfuje, ale to jest taki triumf przez łzy, gdyż wokół niego nie ma już nikogo absolutnie, kto zainteresowałby się nim jako człowiekiem po prostu. Kto patrzyłby na niego jak na człowieka, który jak każdy potrzebuje pomocy, ale nie on. Według niego wszystko zawdzięcza tylko i wyłącznie sobie. I jest pod tym względem niereformowalny. To mniej więcej tyle o tej historii, bo ten film najlepiej oczywiście samemu zobaczyć, żeby się przekonać o jego wielkości absolutnej, wybitności zresztą też. Tę całą depresyjność podkreśla jeszcze ta muzyka Greenwooda, o której mówiłem. To są epickie partytury tego człowieka w tym filmie. Nawet czasem obraz jest niepotrzebny i tylko sama muzyka, wiemy, że dzieje się coś, co ma po prostu wzbudzać jakiś niepokój, jakąś obawę. Tak mają tylko wielcy kompozytorzy i Greenwood zdecydowanie się do nich zalicza. Teraz trochę odbijam w stronę reżyserii. Jest to film bardzo przemyślany, od początku do końca. Ale to też jest cecha filmów Paula Thomasa Andersona. Facet nie robi nic przypadkowo, jak już kręci filmy. Absolutnie nic. W tym filmie, kiedy dzieje się coś konkretnego, to albo towarzyszy temu muzyka, jakaś melodia, albo jest głucha cisza. To zależy od sytuacji, od danej sceny. I tak przez cały czas trwania filmu. Widać, że jest to żonglowanie, ale bardzo umiejętne nastrojem, klimatem, tempem. To wszystko jest zaplanowane z góry. Jeszcze o Andersonie mówiąc, to Aż poleje się krew to jest jego z tych wszystkich co najmniej dobrych filmów, czy wręcz genialnych, które zrobił, ten chyba bym jednak uplasował na pierwszym miejscu.
Drugim jest dla mnie jego przedostatni film Nić Widmo, też z Danielem Day-Lewisem i to do tej pory jest jego ostatnia rola i prawdopodobnie też ostatnia rola w karierze aktorskiej. W tych dwóch filmach Anderson osiąga swoją pracą mistrzostwo, jeśli chodzi o kręcenie filmów. Geniusz po prostu. Osiąga efekty geniusza. Jeśli już mówię o filmach Andersona, to też muszę wspomnieć o innych filmach, które może nie są takimi arcydziełami jak te dwa, ale też są wielkie, absolutnie wielkie. To jest Magnolia, Lewy Sercowy. Oj, facet kręci komedię romantyczną, coś zupełnie innego niż kręcił i wcześniej, i później, a dalej mu to wychodzi znakomicie. Po prostu brak słów czasami na określenie tego reżysera. Tak jak już powiedziałem, Magnolia, Lewy Sercowy i chyba te dwa filmy. Mógłbym jakiś teraz trzeci umknąć, ale chyba te dwa filmy są najlepsze po tych Po nici widmo i Aż poleje się krew. Tak nawiasem mówiąc, w ogóle sam tytuł. I amerykański, i polski. Z tym oczywiście, że polski jest akurat przetłumaczony tak, jak powinien być. Nie ma tu żadnych udziwnień typu jak przy Dirty Dancing na początku wirujący seks, prawda? Nie, tu jest There Will Be Blood, a w polskim tłumaczeniu Aż poleje się krew. Może by było będzie krew, ale aż poleje się krew. Potęga, po prostu potęga. Jeśli dzisiaj myślę o 2007 rok w filmie, to głównie przychodzą mi od razu do głowy dwa tytuły. Aż poleje się krew i To nie jest kraj dla starych ludzi. Grały w innej lidze niż pozostałe największe hity z 2007 roku. A przypominam, że w 2007 roku wyszło pierwsze Transformers, jeśli chodzi o takie mainstreamowe kino. To był rok przed Iron Manem, czyli początkiem MCU. David Fincher zrobił Zodiaka, jeden z jego tych bardziej topowych filmów od mniej topowych, ale jednak to Paul Thomas Anderson i bracia Coen zmiażdżyli wtedy system. Jeszcze na końcu o zdjęciach trochę. Też są elementem, który kompletnie dopełnia ten film od strony technicznej. No, na te widoki, na te kolory, na tę ostrość obrazu można patrzeć w nieskończoność. Nie no, Robert Elswit też pokazuje tutaj przejawy geniuszu operatorskiego. Ja sobie spokojnie wyobrażam, że takie zdjęcia mógłby nakręcić Roger Deakins, czy Emmanuel Lubezki, czy Richardson, który często współpracuje z Tarantino. Tacy faceci, tacy operatorzy. Szacunek. To by było dziś tyle o kolejnym arcydziele. Kto jeszcze nie widział, według mnie powinien zobaczyć na pewno. Bo niby dramat obyczajowy, a różnie to z dramatami obyczajowymi bywa, ale to jest tak nakręcone, tak zagrane, że nic tylko podziwiać.
Do następnego wideo. Do usłyszenia. Hej!
Is there a sinner here looking for salvation? A new member? I'll ask it again. Is there a sinner here looking for God?
Yes.
Thank you for coming, Brother Daniel.
Thank you, Eli.
We have a sinner with us here who wishes for salvation. Daniel, are you a sinner?
Yes.
Oh, the Lord can't hear you, Daniel. Say it to him. Go ahead and speak to him. It's all right.
Yes.
Down on your knees and to him. Now look up to the sky and say it.
What do you want me to say?
Oh, Daniel, you've come here and you've brought good and wealth, but you have also brought your bad habits as a backslider. You've lusted after women and you have abandoned your child. Your child that you raised. You have abandoned all because he was sick and you have sinned. So say it now. I am a sinner.
I am a sinner.
Say it louder. I am a sinner.
I am a sinner.
Louder, Daniel. I am a sinner.
I am a sinner.
I am sorry, Lord.
I am sorry, Lord.
I want the blood.
I want the blood.
You have abandoned your child.
I've abandoned my child.
I will never backslide.
I will never backslide.
I was lost, but now I am found.
I was lost, but now I'm found.
I have abandoned my child. Say it, say it.
I've abandoned my child.
Say it louder, say it louder.
I've abandoned my child! I've abandoned my child! I've abandoned my boy!
Beg for the blood.
Just give me the blood, Eli. Let me get out of here. Give me the blood, Lord, and let me get away.
Do you accept Jesus Christ as your Lord and Savior?
Yes, I do.
Get out of here, devil! Out, devil! Out, sin!
Can't feel that. Let me feel the power of the Lord, Eli.
Do you accept the Church of the Third Revelation as your spiritual guide?
Yes, I do. Feel the strength of the Lord.
Do you get out of here?
Where is Where's the Lord, Eli?
Get out of here!
Let me feel him.
Get out of here!
Where is he?
And back with you!
Where is he? There he is. Oh, there he is.
Oh! Do you accept Jesus Christ as your Savior?
Yes, I do.
Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you or evil the victory win?
There's a pipeline.
There's wonder.